Siemaneczko, widzę, z tej strony Mirko, a dzisiaj zagramy Brokhaven prawdziwe życie. I tak, ja. No, ja ten film teraz robię trzeci raz, bo ktoś mi przeszkadzał. Jakaś baba mi chodziła. No fajnie. Jakaś baba mi chodziła po domie. Nie, bez koszulki. Mam nadzieję, że tu nie przyjdzie drugi raz. Bym musiał robić od nowa. Nie chciałbym robić od nowa, bo uwierzcie mi, te filmy się robi trudno. No, jedziemy do pracy teraz. Dobra, jedziemy do pracy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. O kurde. Ale fajna furka. Pojedźmy sobie do tego, no wiecie, do czego? Do pracy. Dobra. Napiszcie, że chcecie film z Minecraft Hardcore. No. Zaparkujmy sobie tu. Ziup. Niech się otwiera. Dobra, widzimy się, jak się przebiorę do pracy. Dobra. Dobra. Cyk. Zmieńmy sobie, bo my nie jesteśmy. O, tak. Dobra, jedziemy. Już dzisiaj tyle przesyłek. Zapomniałem pajac, zapomniałem, że tu jest przesyłka do dania. Jeju, widzowie, ta praca jest już dla mnie nieciekawa. Nie no, ale fajnie się zarabia. Dobra, weźmy słuchawkę, zamknijmy. Lockmans. Dobra. Mam nadzieję, że ktoś tu będzie. To na nie już zostanę kazną. O kurde. To.
Halo, jest tu ktoś? Halo? Zostawmy paczkę tu. Dobra. Dzisiaj mało zamówień jest. Tak szczerze. Dzisiaj mam zamiar kupić nowy dom. Dom. Nie będzie to... To nie będzie już domek na drzewie. Ten domek spróbuję sprzedać za 100 tysięcy dolarów. Będę mieć na dom i na auto. Na auto się umówiłem dzisiaj, na dom do sprzedania. Już nie będzie, widzowie, domku na drzewie. Napracowałem się tyle, że już mam wszystkiego dość. Dobra. Dobra, teraz musimy dać tu paczkę. No. Muszę dać towar z zakupami. To są. Jezu, jakaś... To nie Halloween. Goni mnie, goni mnie. Uciekaj, uciekaj. Kurde, co ja zrobiłem? No nie. Odklepię się to jakoś. Mam nadzieję, że on zaraz... Nie gadaj, że to policjant w przebraniu nie ducha jakiegoś. Dobra, do nas nie podjechał. Koniec pracy na dziś, na szczęście tylko. Czemu ja mylę drogi? My jeszcze mamy pół odcinka. 5 minut minęło już prawie. A ja... No w ogóle, widzowie. O kurde, o kurde. Nie gadaj, że się nie zmieści. Dobra, zmieścił się. Przebiorę się w ciuszki i idziemy na spotkanie. Dobra, jestem gotowy na spotkanie. Pojedźmy se smartem, bo dużo osób się pyta, czy mam smarta? Tak, mam. Jedźmy na dom numer 24, bo tam się spotkałem. Kupię sobie nowe auto i nowy dom. Jest za 65 tysięcy fajny dom, taki fajny, gdzie pewnie będę mieszkać bardzo długo, ale to bardzo. Jest to fajne auto. Jejo! O kurde, nie chcę mieć końca serii, nie chcę mieć końca serii. Dobra.
Dobra. O. Dzień dobry, sprzedaję dom. Dobra. To już nie jest mój dom. Dom, dobra, jak mam 100 tysięcy, pojedźmy kupić nowe auto. I sprzedaję te wszystkie auta. Smart, nie no, Smart to nie sprzedaję, ale tego, co naprawialiśmy, to sprzedam. Bo dla niego też leci, bo ja go jeszcze stuningowałem poza odcinkami. Za tysiące dolców i plus 50 koni i teraz chodzi po 10K. Dobra. Idźmy kupić nowy dom i nowe auto. Auto będzie w zestawie z domem. Tylko droższe będzie. Widzimy się zaraz. Nie mogę się doczekać, widzowie. Widzimy się zaraz. Dobra, kupujemy. Patrzcie, taka fura. No nie powiecie, że nie jest fajna. Dobra. Co? Co tu się dzieje? I chodźmy do góry. Kupić ten dom, dobra, chodźmy, zaraz robimy. Dobra, więc... O, tu. Dzień dobry, ja bym chciał kupić ten dom za 100 tysięcy dolarów z autem. No. Dobra, kupiliśmy, jest. Kupiliśmy. Jeju, jeju, dzięki. O, jeju. Jeju, jakiego ja mam farta. Jeju, przejedźmy się nową furą. Mówiłem wam, pamiętacie ten odcinek, gdy mówiłem wam, zostanę VIP-em, będę mieć sportowe auto, to w końcu się to spełniło, nie okłamałem was. <laughs> Jeszcze mi zostało, uwaga, ile? Gdzieś około 150 tysięcy dolarów, bo ja go sprzedałem za 250. Bo chłop był VIP-em i chciał mieć domek na drzewie, taki konkretny, ja tak miałem konkretny. Więc no, zaproponował mi taką cenę. Ja się oczywiście zgodziłem, ćwierć miliona dolarów. To wiecie, jaka to liczba. Jeju, ja pomyliłem domy, jeju. Jeju, jeju, jeju. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Bo nie dowiedzą, co się stało, patrzcie jaka fura. Zrobię sobie zdjęcie, bo jak... O tak, o tak, o nice. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!